Witam Was bardzo serdecznie w reklamie serwera M C, M C craft H C kropka P L. I P macie tutaj, też będzie w opisie pod filmem. No i to jest już mm, ostatnia reklama na mój kanał, tak myślę. E, no i tutaj macie taki serwerek jeszcze w pełni niezrobiony, bo są beta testy. Ale będę też nagrywał z niego już naprawdę, będę z niego nagrywał. Spawn myślę, że bardzo, bardzo, bardzo fajny. Bardzo fajne pomysły. Tutaj jeszcze są beta testy, tutaj jeszcze będzie sporo rzeczy. Stołniareczki, nie game moda, mam tylko flya. Tutaj enchant fajnie wymyślony, tutaj wszystko <laughs> fajnie wymyślone, kwiatki, tutaj jeszcze będą craftingi. No i I P tego serwera to jest takie, tutaj jeszcze chyba pomocy nie ma. A nie, to tylko tutaj craft, kity, kit, proszę. Kity są. Tab, ja jestem tylko na jeden osiem osiem Blazing Pack, więc tak się zbugował. No i co? Zapraszam was na niego bardzo serdecznie. No i cześć!